<laughs> Cześć Ilona.
To jest bardzo... <laughs> Cześć.
No dobra, to widzimy się po 2 miesiącach. Witam Was serdecznie, ja nazywam się Michał, jestem z View two, razem ze mną jest Ilona z Property and Homes.
Homes.
Tak? I co ja tutaj robię? No, Ilona skończyła cykl wdrożeniowy u nas w View two, no i spełniła wszystkie warunki do certyfikacji.
Tak, zgadzam.
Miałaś na to 3 miesiące, zrobiłaś to w 2 miesiące. Opowiedz może na start, jak było, czy było trudno, czy było łatwo, bułka z masłem, jak to wyglądało u Ciebie?
Wiesz co, było i trochę tak, i trochę tak, bo zależy, z jakim klientem miałam do czynienia, ale generalnie dla mnie to była trochę jak przygoda, bo to był zupełnie nowy dla mnie teren i tak naprawdę uczyłam się w terenie.
Okej.
Miałam duże wsparcie, ale no mimo wszystko to wszystko było, każda rozmowa, każde spotkanie, no to było pierwsze takie doświadczenie. I oczywiście, jeżeli chodzi o relacje z ludźmi, nawiązywanie kontaktów, no to czerpałam już z tego, co wcześniej jak gdyby miałam okazję robić, ale no mimo wszystko temat jest zupełnie nowy, zupełnie z innej strony trzeba było do tego podejść. Ale było no bardzo fajnie i myślę, że no, starałam się tym bawić, starałam się nie stresować, nie myśleć, co będzie, tylko po prostu no tak trochę przyjąć to jako, nie wiem, no takie życie chwilą trochę.
Okej.
Mhm.
Brzmi to jako dobra zabawa. <laughs> A tak, żebyś, no nie bądź skromna, powiedz mi, co udało Ci się zdziałać przez te 2 miesiące? Czy faktycznie, czy możesz powiedzieć o swoich sukcesach, albo co Ty uważasz za swój największy sukces przez ten okres 2 miesięcy?
Znaczy ja myślę, że starałam się troszeczkę podejść do tego tematu inaczej, że skupiłam się na tym, co znam najpierw, więc dobrze znałam tą lokalizację, w której mieszkam i stwierdziłam, że to będzie dobry początek, bo przynajmniej, nie wiem, lokalizacja, cała topografia była mi dobrze znana i byłam w stanie fajnie się w tym poruszać, więc skupiłam się na nieruchomościach, które są najbliżej mnie.
Mhm. Mhm.
I też wiedziałam, że jest to teren trochę jeszcze nieodkryty przez inne agencje i na tym terenie też bardzo mocno działają deweloperzy, więc stwierdziłam, że pójdę jak gdyby dwutorowo. Jedno to jest pozyskiwanie mieszkań, ale też pozyskanie deweloperów, którzy być może nie są już tak mocno rozchwytywani jak ci, którzy są w centrum miasta.
Mhm.
No i rzeczywiście się udało, bo udało mi się podpisać umowę z lokalnym deweloperem i jednym takim, który działa bardzo mocno właśnie w terenie, gdzie ja mieszkam, ale też i ma inwestycje jak gdyby naokoło Poznania.
Mhm.
Więc to super jak gdyby zadziałało, ta strategia. I chyba dzięki temu jak gdyby ten początek miałam trochę łatwiejszy.
Okej. No nadal dużo w tym skromności, <laughs> bo mówisz, że dzięki temu ten początek miałem łatwiejszy, a z tego, co mówisz, brzmi jaka no dobra robota na samym początku swojej przygody, jeśli chodzi o bycie doradczynią do spraw nieruchomości. No ja nie znam osób, które w pierwsze 2 miesiące nawiązują współpracę z deweloperem, jednak no, trzeba mieć pewne kompetencje, trzeba coś od siebie dać. Nie wiem, jak ci się to udało, jakbyś mogła powiedzieć tak dla innych, jak to zrobić, co takiego trzeba mieć?
Wydaje mi się, że po prostu byłam szczera w tym, co robię i jak gdyby nie starałam się jak gdyby opowiadać czegoś, czego nie jestem w stanie dostarczyć. Starałam się polegać trochę na swojej intuicji na początku, bo wiadomo, że ta wiedza twarda przychodzi z czasem, uczymy się no, kawałek po kawałku i rzeczywiście wiele rzeczy, które były na szkoleniu, bardzo się przydały, ale też pojawiły się nowe kwestie, które odkryłam jak gdyby w trakcie poszczególnych tam przypadków. I chyba na początku po prostu zawierzyłam swojemu instynktowi i chyba temu doświadczeniu, które miałam wcześniej. Starałam się tych ludzi wysłuchać, starałam się zobaczyć, czego oni potrzebują, co ja mogę dla nich zrobić. No i starałam się jak gdyby no, wpasować w to, czego oni ode mnie oczekiwali. I no nie wiem, wydaje mi się, że akurat jeżeli chodzi o deweloperów, no to ten pierwszy rzeczywiście wymagał trochę pracy, dlatego że zawsze ci, którzy działają na rynku takim lokalnym, mniejsi, są już bardzo powiązani z wszystkimi firmami lokalnymi, mocno się trzymają. To był deweloper, który już tam działa od 20 paru lat, więc ja byłam dla niego zupełnie nową osobą, ale stwierdziłam, żeby mi dał szansę, żeby spróbował czegoś nowego. No i się zgodził i tutaj akurat się udała ta współpraca.
Okej, to jeszcze raz gratuluję. Z tego, co mówisz, zadziałała Twoja szczerość, to, że potrafiłaś wysłuchać klienta i odnieść się do tego, co usłyszałeś, do tego, czego potrzebuje. Tak jak już jesteś po tej rozmowie, już to jakiś czas temu było, co uważasz teraz tak naprawdę, nie tylko może o samym deweloperze, ale o klientach? Czego oni teraz najbardziej potrzebują?
Ja myślę, że oni się bardzo, że zawsze pamiętam, że po drugiej stronie jest też jak gdyby drugi człowiek, który też ma pewne obawy i pewne no boi się po prostu oddać, tak, tą swoją nieruchomość, czy majątek, czy pieniądze komuś. Więc bardzo dużo tutaj robi to, żeby jak gdyby wzbudzić zaufanie i to jest jak gdyby podstawa do dalszych w ogóle rozmów. I myślę, że oni oczekują przede wszystkim no takiej szczerości, uczciwości, bo bardzo dużo mieli naobiecywane z różnych agencji i potem no, następuje jakieś takie zwątpienie, czy to rzeczywiście jest realne. Jak przychodzi następna osoba, no to mają bardzo takie podejście, no już są nastawieni negatywnie, więc tutaj bardzo jest ważne, żeby to odwrócić. I ja na przykład zawsze rozmawiałam tak, że na samym początku wszyscy chcą wysoką cenę. Ja zawsze im tłumaczę, że rzeczy niemożliwe robię od razu, na cuda trzeba poczekać. I jak gdyby, no jeżeli dana nieruchomość, nie wiem, jest 6 miesięcy na rynku i się nie sprzedaje, tak, no to są ku temu jakieś powody i trzeba znaleźć ten powód, dlaczego tak się dzieje. Czy jest to kwestia prezentacji, czy jest to kwestia ceny, ale staram się im nie obiecywać rzeczy, których nie jestem w stanie dostarczyć i chyba to jest jak gdyby taką podstawą.
Okej, ja będę trochę drążył ten temat, <laughs> bo myślę, że część słuchaczy, którzy to oglądają, jakby ma świadomość pewnie tego, że trzeba być szczerym, otwartym, no nie wiem, takim uczciwym i tak dalej. No ale jak to zrobić? Co tak po prostu wprost to mówisz?
Wiesz co, różnie. Znaczy najpierw uważam, że owszem, jak gdyby też trzeba przedstawić swoją wartość i to, co mamy do zaoferowania, owszem, ale potem trzeba wysłuchać, co dana osoba jak gdyby chce, oczekuje i na czym jej zależy.
Mhm.
Jeżeli to jest, nie wiem, szybka sprzedaż, tak, no to jesteśmy się w stanie dopasować, no ale to ma swoje plusy i minusy i to trzeba wyraźnie powiedzieć, tak? Jeżeli ktoś jest w stanie dłużej poczekać, no to możemy przyjąć inną strategię, ale no kluczem do tego jest mimo wszystko znowu no trafienie w te potrzeby.
Mhm.
Albo czasami po prostu też no można pomóc w jakiś sposób, doradzić, tak?
Mhm.
Bo ludzie mają różną sytuację życiową. No, ja się tutaj tak trochę czuję, no może doradca też, ale też jako osoba, która opiekuje się daną osobą. Ja się zawsze tak uważam, że jak biorę jakąś sprawę, to nie jest to dla mnie biznes na początku, tylko ja się staram tą osobą zaopiekować.
Mhm.
I tak do tego podchodzę, nie? I troszeczkę patrzę szerzej, nie tylko kupno-sprzedaż, tylko po prostu staram się no inaczej do tego podejść.
Okej, to pociągnę ten temat. <laughs> Co to znaczy dla Ciebie zaopiekować się tą drugą osobą? Czyli patrzysz na to, jak ta osoba się czuje w tym procesie sprzedaży czy zakupu nieruchomości?
Też.
Też. Jakbyś mogła coś więcej powiedzieć na ten temat.
Jaka jest jej sytuacja? Niektórzy mają różne sytuacje życiowe, tak, czy nie wiem, kłopoty z partnerem, partnerką, też w kwestii podejmowania decyzji. No i tutaj trzeba być bardzo ostrożnym i na przykład są takie osoby, które gdyby chcą, żeby z góry narzucić im pewien scenariusz wydarzeń i idą za tym, a są osoby, które wręcz przeciwnie, od razu widać, że jak gdyby to jest taka osobowość, która nie lubi, jak jej się mówi, co ma się zrobić. I trzeba to po prostu wyczuć i mi się wydaje, że to jest właśnie ta umiejętność trochę no, poznania ludzi i tej właśnie takiej trochę intuicji, z jaką osobą, jaką strategię obrać, nie? No ja to tak no staram się po prostu wyczuć, tak? Czy ktoś lubi bardziej, żeby go pokierować i woli mieć jak gdyby oddać kontrolę, czy wręcz przeciwnie, trzeba być troszeczkę tą osobą za, nie? I sterować, ale bardziej delikatnie.
Okej, dzięki wielkie. Dla mnie to brzmi jak umiejętność empatii, jakiejś inteligencji emocjonalnej, jakby umiejętności spojrzenia na świat oczami innego klienta, innego człowieka. A powiedz mi, jeśli ktoś, kto to ogląda, jest osobą, która zastanawia się nad tym, czy być doradcą, czy nie być doradcą, czy stać się taką osobą jak ty, powiedz mi, albo powiedz tym osobom, czy warto i w jaki sposób się za to zabrać, na co się nastawić, jakbyś mogła w tą stronę.
Ja myślę, że te osoby muszą sobie to chwilę się zastanowić i sobie to dobrze poukładać, bo jest to dłuższy proces. To nie jest praca, do której się przychodzi, dostaje się 3-miesięczne szkolenie i jak gdyby ma się zakres obowiązków od do. Tylko tutaj to troszeczkę inaczej działa. Po pierwsze trzeba się trochę przygotować na to finansowo i mieć pewne zaplecze, pewien bufor finansowy na parę miesięcy, żeby to po prostu nie było takie stresujące, żeby mieć ten komfort, że mam chwilę czasu na to, żeby się w to wdrożyć. To po pierwsze. Po drugie, trzeba sobie trochę zaufać, no i na pewno też pokonać jakieś swoje lęki, bo mimo wszystko jest to kontakt żywy z człowiekiem i to jest zawsze stresujące i nigdy nie można być 100% przygotowanym na wszystkie sytuacje i trochę trzeba mimo wszystko, mimo przygotowania, mimo jakichś podstaw merytorycznych, No to jest taka praca, gdzie reaguje się na bieżąco. I to jest chyba dla takich ludzi trochę też kreatywnych, którzy nie boją się kontaktu z drugim człowiekiem.
Okej. Myślę, że to było wartościowe. <laughs> Powiedz mi, jak ty, czyli trzeba się przygotować tak jakby w jakiś sposób mentalnie, finansowo,
Tak.
czy coś jeszcze? Czy tylko mentalnie, finansowo? Czy jak to u Ciebie wyglądało w pierwszych dniach? Jakbyś miała sobie przypomnieć, bo rozumiem, że to dla Ciebie miało dużą wagę i to pamiętasz. A czy coś jeszcze?
No, na pewno jest ten etap wdrożenia i na pewno to, z jakimi ludźmi się współpracuje, czyli mimo wszystko no, pracodawca, szef, szefowa, tak? Jaką atmosferę tworzą w pracy i czy te pierwsze dni są takie zdejmujące raczej tą presję niż w drugą stronę, tak? Bo jeżeli od samego początku jak gdyby jest taka mocna presja ze strony pracodawcy, to myślę, że to dużo gorzej wpływa na tą osobę początkującą.
Mhm.
Ja tu miałam bardzo komfortowe warunki, bardzo delikatnie to wszystko przebiegało i chyba dlatego szybciej udało mi się po prostu w to wejść.
Okej.
No i na pewno szkolenie. Szczerze mówiąc, spodziewałam się takiego na początku zwykłego szkolenia, takiego suchego, z przepisów, ze wszystkiego. Natomiast byłam bardzo zaskoczona, bo to było bardzo praktyczne szkolenie, bardzo takie nastawione na działanie. I to chyba pomogło, bo wydaje mi się, że gdybym dostała tylko czyste, jak gdyby teoretyczne podstawy, no to byłoby mi ciężko, nie?
Mhm. Okej. To dzięki za to, bo to jest dla mnie ważna informacja akurat zwrotna i miło to słyszeć, że idę razem z View two w dobrym kierunku.
To...
A to pierwsze, co powiedziałeś, to myślę, że to jest wartościowa informacja dla menadżerów. Czyli dobrze, nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, tutaj w razie czego mi popraw, czyli jeśli menadżer wdraża nową osobę do pracy, wprowadza nowego pracownika, nowego doradcę, zwał jak zwał, no to powinien dać mu przestrzeń i na co ty byś zwróciła uwagę menadżerom?
Tak.
Co powinni dać? Co dla ciebie było ważne, potrzebne?
Że jak gdyby po pierwsze wiedziałam już od samego początku i byłam uprzedzana, że to wymaga czasu, więc to już daje, mimo to, że człowiek sam na siebie gdzieś tam nakłada jakąś, no czuje się za to odpowiedzialny i chce jak najszybciej jak gdyby doprowadzić do transakcji, to mimo wszystko ja tutaj ze strony pracodawcy miałam o tyle fajnie, że jak gdyby nie było takiej daty na zasadzie, że do tego dnia to już musisz mieć, nie wiem, taki, taki wynik czy rezultat, tak?
Mhm.
I też fajnie, bo Te pierwsze jak gdyby, nie wiem, czy pozyski, czy spotkania odbywały się też z asystą, a to jest bardzo fajne, bo wtedy raz, że można trochę poobserwować, jak to działa, że tak powiem, w praktyce i gdzie tu są jakieś pułapki, jak ewentualnie z nich wybrnąć i to było bardzo fajnie i tutaj na tych pierwszych spotkaniach, no to naprawdę dużo się nauczyłam, więc to jest ważne, żeby jednak nie zostawiać tej osoby zupełnie samej i na te pierwsze spotkania jednak pojechać i pomóc je trochę poprowadzić.
Mhm.
Ja nie mówię, że wszystko od początku do końca, ale żeby chociaż być i wesprzeć i trochę no, w tych takich trudnych momentach wkroczyć w tym spotkaniu i to dużo daje i to daje taką odwagę później na przyszłość, żeby samodzielnie to robić, nie?
Mhm. No dobra, to tylko dużo menadżerów też mi mówi, Michał, jeśli ja dawałem dużą otwartość nowym osobom, taką swobodę działania, to potem się okazywało, że na końcu nic się nie działo. <laughs> Jakby mijał dzień za dniem, miesiąc za miesiącem <laughs> i tam nic się nie działo. Nawet znam takich menadżerów, którzy mi opowiadali historię o doradcach, którzy pracują już ponad rok i gdzieś tam może jakaś jedna transakcja im się pojawiła, no to ty już ich wyprzedzasz, tak? A przecież masz dopiero 2 miesiące ze sobą. Więc jak sądzisz, co jest tego powodem, albo na co można by było jeszcze zwrócić uwagę?
Wiesz co, tutaj no chyba wydaje mi się, że to mimo wszystko musi być jakiś rodzaj, że tego tak się nie da w takie szufladki trochę powkładać. No są osobowości, które potrzebują większego nadzoru i kontroli, tak?
Mhm. Mhm.
I to rozumiem, że jakiś doświadczony menadżer to wyczuwa i wie, że dana osoba jak gdyby bardziej potrzebuje takiego sprawdzania, ciągłego feedbacku i są takie osoby.
Okej. No.
A są osoby, które są bardziej, nie wiem, samodzielne i jak gdyby wiesz, że no, że owszem, od czasu do czasu je sprawdzam, no bo w końcu no to nie jest, że tak powiem, instytucja charytatywna, tylko no, przychodzi się do pracy, ale jak gdyby można je zostawić bardziej jak gdyby i dać im większe pole działania, takiego samodzielnego. Więc ja myślę, że to jest kwestia po prostu,
Okej.
żeby wszystkich nie wkładać do jednego worka, nie? Bo...
Jasne, to bardzo rozumiem. Kupuję to, <laughs> jak najbardziej. A Ilona, ty ewidentnie jesteś osobą, która wie, co znaczy odpowiedzialność i jak powiesz, że czegoś chcesz, tak, na co się decydujesz, to masz już jakiś sama z siebie jakiś pomysł i determinację do działania. Kiedy pamiętam, pierwszy raz cię zobaczyłem na szkoleniu online, to mówię, o, Ilona jest to osoba, <laughs> która wie, czego chce, tak? Oczywiście każdy ma swoje mocne dni i słabe dni. Też pamiętam taki dzień, kiedy to było trudniej, ale pamiętam, jak jakby przezwyciężyłaś to i wtedy dostałaś tych skrzydeł i nagle mówię, ojejku, nie ta Ilona, <laughs> nie?
Więc tak, myślę, że to coś w tym jest, że to też gdzieś tam połączenie tych dwóch mnie jest tej osoby i tego menadżera, nie? Okej, Ilona, a powiedz mi, bo może akurat jakiś klient to ogląda, dlaczego warto akurat z Twoich usług skorzystać? Wiadomo, że nie każdy jest dla każdego, więc może akurat ogląda to osoba, która takiej osoby poszukuje jak Ty. Jaką Ty jesteś osobą? Jak się z Tobą pracuje, jak się z Tobą współpracuje? Czego można oczekiwać od Ciebie?
To znaczy tak, ja podchodzę do każdej sprawy indywidualnie i jak już zobowiązuję się coś zrobić, to jestem taką osobą, że staram się to doprowadzić do końca. I tak jak mówiłam, ja to biorę pod swoje skrzydła i ja się tym opiekuję. Co pod tym rozumiem? Rozumiem to, że oczywiście za tym idzie cała jak gdyby takie doradztwo z tej strony formalno-prawnej, ale też ja się nie trzymam tylko i wyłącznie tego, co mówi umowa. Jestem w stanie dać dużo, dużo więcej niż tylko te zapisy umowy. Jeżeli ktoś potrzebuje mojego wsparcia, nie wiem, odnośnie też współpracy z dekoratorem wnętrz, tak, no to ja jestem jak gdyby do dyspozycji. Ja się staram z tą ofertą pracować, to znaczy, że nie ograniczam się tylko do tego, żeby to zaistniało w mediach, tak, ale staram się też na inne sposoby to promować. No i między innymi teraz dochodzą właśnie taki projekt nasz tutaj, mam nadzieję, autorski, gdzie będziemy kręcić też filmiki, które pokazują nie tylko mieszkanie, ale też jak gdyby to, co to mieszkanie daje i jaki lifestyle daje to mieszkanie.
Okej, mnie to bardzo ciekawi. Gdzie będzie można to zobaczyć?
No, można będzie to zobaczyć na pewno na naszej stronie, ale też będziemy to wrzucać w wszystkie social media, czyli też TikToki, czyli też Facebook. I mam nadzieję, tak.
Instagram. Okej, dobra. Dzięki wielkie, Ilona, za dzisiejszy dzień, za ten wywiad. Myślę, że dużo powiedziałaś wartościowych rzeczy. Ja ze swojej strony serdecznie polecam Ilonę, jeśli chodzi o osobę, której można oczekiwać na pewno wysłuchania nie tylko tego powierzchownej tej strony potrzeb, ale tych głębokich potrzeb, których często ludzie zapominają. Na pewno budujesz takie dużą ufność do człowieka i już od pierwszych dni też to sam poczułem jako Michał. Więc serdecznie polecam też Twoją usługę z pełną tego odpowiedzialnością. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.